Widzę bardzo dużo zła, nie mam siły z tym walczyć. W moim świecie hajs to drak, leczy ludzi Jamajczyk. Jakie znaczki, kartony, jakie prochy, żetony. Kraina czarów pełna kotów kolorowych. Ja z wąsem za uchem właśnie wydałem Boruto, lecę flexem tak zwanym. Cały oblany wódą, mam na sobie bardzo szybkie buty. Kolega szybsze ma, mówię chrzań to brat zajebał razy dwa. Się odbijam najebany, nie odbiję twojej panny. Ty bądźmy poważni, moja Wenus twoja znów pierdala Marsy. Nie dla kota twoja panterowa Bambi. Opuściłem bloki z głową, żeby żyć bez niej. Proszę o zdjęcie, cytuję molestę. Tak miało być kurwa, robiliśmy przejście. Jebać Gucci, latam w zajebistym dresie. Pytasz o Malczy, kupię perfumy zajebane. Patorabana pogoniono Dawiana. Nie dostanę paragonu, ale dawaj. Psikam
Naciśnij escape.
Co?
Escape naciśnij. W Minecrafcie weź tam escape.
No masz w Minecrafcie.
Ten, mam ścięty ekran, czekaj. Działa to kurwa.
Kraina czarów pełna kotów kolorowych. Chudy et, nie widziałeś mnie bez czapy. Takie czasy, co ci mogę powiedzieć. Chciałem kasy, ale nie chciałem siedzieć słowa ze mnie, jak pchałem rapy weter.
Wejdź, zminimalizuj Minecrafta.
To się śmieli, jak miałem jeden sweter.
A teraz.
Śmieli, śmieli, nie śmiali, bo śmieli się śmiać. Te kurwy jebane, dzisiaj liczę hajs. Te koncerty są jak Bohemian Grove.
Wejdź.
Rytuał daje mi sos i nie mów do mnie typie, że nagramy coś, wierzę, bo szczerze to byłem fitem roku, a chcę być rookie roku. O kurwa, rzeczywiście! I to wszystko, nie wziąłem kasy za nic. Wiesz jak wyszło, nie słuchali co myślę.
A, no nie mogę, naciskaj to options.
Widzę bardzo dużo zła, nie mam siły z tym walczyć. W moim świecie hajs to drak, leczy ludzi Jamajczyk. Jakie znaczki, kartony, jakie
Co? Wejdź w małym oknie, bo znowu mi ściął ekran. Jebany jestem, kurwa. Teraz mogę. Język zmieniłeś?
Ty kurwa zmieniłeś downie.
A? Ja nie widziałem nic.
Gdzie ja mam teraz kurwa angielski znaleźć?
<laughs> Naciskaj. Options. No kurwa, nie klikaj nic.
On chciałby wrócić, ale wyrok ma za limo. Wybrał wyrok ze zdzirą, woli żyć tak zwaną chwilą. Miał mieć dzieci z tą dziewczyną, która była od lat. Wysło jak wysło, został sam, bo z tamtą zdzirą przestał spać. A życie mija jak jebany serial w końcu, więc nie chcę zostać z myślą, że nosiłem nie swój kostium. Na zawsze w blokach miałem siedzieć, a nie grać po klubach. Na tamtych ławkach miałem swoje
Scrolluj trochę w dół.
Ja nie widzę, co tam się dzieje. O, było. Górę, górę, górę. Tam K-Bind list znajdź.
Mm.
Daj sobie przycisk, jaki chcesz.
Ale poczekaj.
Chyba nie ma już pod V, w sensie już masz. No. Masz list tego już do Minecrafta?
No jak?
Tak, no. Naciśnij R.
A nie mogę linku sobie wpierdolić do bindu?
Nie możesz, bo wtedy ci nie wrzuc, nie mogą w to ludzie wejść.
Co ty kurwa tworzysz?
Ja? <laughs> Nic.
No.
Mam zaciętego deska, wychodzę z tego. No już powinieneś mieć dobrze. Ty rób live'a, ja będę oglądał, będzie grał w CS-a, zajebiście.
Ciężki syf się tu nawarstwiał. Taki syf zapisałem tu na kartkach. Kiedy czas mam, by nad losem sobie załkać. Palę solo, a w tle cicho leci załka.
Znowu w życiu mi nie wyszło, jebać kurwy pierdolone. Maska wypukła z dwóch stron, znów się kręci w mojej głowie. Oddajemy krew wampirom, będę to śpiewał ciągle, bo tylko śmierć może zabrać mi co robię. Znowu w życiu mi nie wyszło, jebać kurwy pierdolone. Maska wypukła z dwóch stron, znów się kręci w mojej głowie. Oddajemy krew wampirom, będę to śpiewał ciągle, bo tylko śmierć może zabrać mi co robię.
To ciebie chcę łapać za rękę nad morze. Żaden tam ze mnie romantyk, byłaś tu wtedy, jak nie miałem nic. Dzisiaj wycieczki nam patrzysz, jak ci wtedy płonął dom. Duży ból ci zabrał ją, mama, mama. Jak patrzyli na nas z góry, za to nie pokocham ludzi. Z tobą za rękę przez piekło na boso, przecież tak było.
Łap ryfał. Kiza.
To nie atak na hejterów, to nie ból dupy. Sam się śmieję z komentarzy i tej całej grupy. To do dzieciaków z depresją, brakiem ambicji. Zróbcie hajs na lepsze życie, zamiast za nie nienawidzić. Powiem to pierwszy raz, tak dla jasności. Nie jest to wcale na złość wasze zazdrości. Jak znasz domowe ciepło, nie wymagaj litości, bo ja takiego nie znam, weź w tym syfie dorośli. Moi rodzice byli kiedyś razem, nie pamiętam. Ta historia nie jest piękna, nie ubieram jej w płacz. Moja babcia to osoba wielka, dla mnie chciała cały świat. Zmarła, jak miałem 12 lat. Zostałem sam dzieciak z marzeniami. Widziałem co dzień alkoholizm, dziadek nie mógł sobie poradzić. Nie było komu się żalić, kogo doradzić. Jestem świetnym przykładem tego, że ulica wabi takich. Mój ojciec kiedyś nie mógł zostać sportowcem. Idąc po śladach nie zostałem nigdy zawodowcem. Sport uczy charakteru, za to wielce mu dziękuję. Mojego udziału w fejmie nigdy nie zhejtuję. Chłopaki z mojej klasy mieli fajne rzeczy. Jebałem zeszyt, też chciałem z nowych rzeczy się cieszyć. Alimenty i wypłata matki starczała, by przeżyć. Ja wiedziałem, że w końcu będę musiał w coś uderzyć i uwierzyć, że zajawka zmieni się w profity. Będą koncerty i będą klipy. Słuchałem dużo niemieckiej Vivy. Sido nosił jeszcze maskę, mieli fajne outfity i mocne bity. Taką historię usłyszysz tylko raz, więc chodź powiedz mi coś prosto w twarz. Kiedyś nie miał nic, a dzisiaj ma, kurwo. Przed rapem miałem więcej niż ty i cały twój skład. Maserati, Lambo, ty ledwo prowadzisz siebie. Fredpery Prada, ciebie nie stać i za to mnie bierz. Nie zabiło to mnie z i teraz mogę jechać przegrać życie w Las Vegas. Ale zanim był boom, byłem zwykłym nastolatkiem.
No i to oni od ilu się donate wyświetla?
Zawsze trochę z przodu, jeśli chodzi o atrakcje. Ale to nieważne, melanż nigdy ponad hajsy. Szukałem coś dla siebie, nigdy nie chciałem pracy. Umiałem coś zakręcić zawsze, sprzedałem drożej, ale były to grosze. Czułem się coraz gorzej, aż w końcu ktoś powiedział, że mi w tym pomoże. Załatw to i tamto, fakt, że biznes poszedł. Już pierdoliłem szkołę, miałem kolejne patenty. Było pięknie, aż nastał 13 niestety. Dokładnie 12 końcówka. Mieli oddać dużo, nie wróciła tu nawet złotówka. Moje pierwsze auto rozjebaliśmy też wtedy, bo wolałem walić kokę z tyłu, to oddałem stery. Tak miałem Pierwsze długi, a ci podługi nie pytali, kogo to zasługi. Ile komu szło się w tym pogubić. Ten sam rok zatrzymują mnie CBS-ie.
Stary, masz prezent od starego 1 złoty.
Ten sam rok dojeżdżałem nie ze sprzętem w lesie. Miałem głowę, to ogarnę to jakoś przecież. Na pamiątkę mi zostały plamy krwi na dresie. Wiele Patryk cierpiał, by było tak jak dzisiaj. To tylko jest streszczenie, za to idzie cała płyta.
No, za tyle to na browara to nie kupię.
O nowym, lepszym życiu, z którym się witam. Kizo to Poseidon, Kizo to młody tytan. Taką historię usłyszysz tylko raz, więc chodź powiedz mi coś prosto w twarz. Kiedyś nie miał nic, a dzisiaj ma, kurwo. Przed rapem miałem więcej niż ty i cały twój skład. Maserati, Lambo, ty ledwo prowadzisz siebie. Rapery Prada, ciebie nie stać i za to mnie bierz. Nie zabiło to mnie z i teraz mogę jechać przegrać życie w Las Vegas. Śmigam w dresie, palę skuna, niepotrzebna mi była matura. Na komforcie się bujam, się bujam.
Jebany, kurwa.
Ustawiam tryb komfort i nie chcą się ze mną ścigać, a ja tylko proszę bongo. Chwila. Chcieliby miłosne teksty, ja głęboko patrzę w oczy. Jestem kurwa taki chamski, że podobno aż uroczy. Znowu latam po nocy, znowu jaram dziś do nocy. Plus dzwonka o 6, nic mnie nie zaskoczy. Jestem młody na swój sposób, dresy noszę jak garnitur. Ze mną zrobisz interesy, ale jak nic to po cichu. Teksty piszę w notatniku, w aucie gdzieś tam w korkach, bo wolny czas poświęcam se na Netflix i Vaporka. Głowę w furach mam, bo ciągle dymi bongo. Kapcie w furach mam, bo włączam tryb komfort. Myśląc, że miałem plan, to jesteś w błędzie, mordo. Kiedy nielegal to strzał, już nie podróżuję z tobą. Mogłem być nikim, mogłem być każdym. Zostałem raperem nierówny do gwiazdy. Też mam swoje jazdy. Suki pytają, bo prestiż. Suki wiedzą, gdzie się mają zakręcić. Ja tylko chcę se jointy kręcić. Jestem Kizo, nie Kendrick. Brakuje mi do życia Fendi. Sobie kupię, a was wnerwi. Mi wyjebane w to, co mówię, nie kupuj tych płyt. Kupi je twoja żona, albo kiedyś twój syn. Śmigam w dresie, palę skuna, niepotrzebna mi była matura. Na komforcie się bujam, się bujam. Ustawiam tryb komfort i nie chcą się ze mną ścigać, a ja tylko proszę bongo. Chwila. Śmigam w dresie, palę skuna, niepotrzebna mi była matura. Na komforcie się bujam, się bujam. Ustawiam tryb komfort i nie chcą się ze mną ścigać, a ja tylko proszę bongo. Chwila.
Wiesz, co dla mnie znaczy mieć ten komfort? Słuchaj, mordo, zacznijmy od rapu. Mogę grać i zarabiać hajs, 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 hajs.
Mój syn dorasta w dostatku. Buja, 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 buja jak na statku. W żadnym wypadku dzisiaj nie schodzę na ląd. Mam przy sobie stalowy ostry harpun. Zaraz złapię syrenę za ogon. Gruby joint zawsze poprawia mi humor. W chuju mam i się raczej gęstą chmurą. Latam furą, w środku ładnie pachnie skórą. Jak latam furą, to na zewnątrz jebie gumą. Kizo Major, komfort dobrze znają. O wygody dbają, wydają pieniądze, trzeba dbać o siebie. Mijam przeszkody, codziennie życia slalom. Wbijam tryb hard i wchodzę na następny level.
Śmigam w dresie, palę skuna, niepotrzebna mi była matura. Na komforcie się bujam, się bujam. Ustawiam tryb komfort i nie chcą się ze mną ścigać, a ja tylko proszę Bogo. Chwila, śmigam w dresie, palę skuna, niepotrzebna mi była matura. Na komforcie się bujam, się bujam. Ustawiam tryb komfort i nie chcą się ze mną ścigać, a ja tylko proszę Bogo. Chwila.
Chuj szczęki. Kto tu bił na kanał?
Czy ja wiem?
Chodź się napierdalać, bo nie czuję pół ryja. A ty co, Rajman Pizo w okularkach? No chodź, kurwa.
Zamknij ten ryj.
Chodź, rozpierdolę cię. <laughs> No szybko, kurwa.
Najlepszy piracki narkotyk, znieczulenie.
Sezony.
<laughs> Znieczuliło mi mózg, nie pracuję.
<laughs> Właśnie tak myślałem.
No, domyśliliśmy się.
Nie ma zbyt dużej różnicy niż normalnie.
Czemu jestem taki szczęśliwy, że jestem na znieczuleniu?
To nie jesteś upośledzony, miałem znieczulenie 2 dni temu i nie, wczoraj konkretnie.
Efekt placebo tak zwany.
A BWS ile dostajesz zastrzyków? Czy używałeś tego leku, jaki ty miałeś?
Kurwa, jak ja jeszcze
Kto ja?
Czekaj.
wyjebałem mu lepę, kurwa, raz, dwa, trzy i wziąłem 10 fiolek i postrzykałem na całą mordę.
No dobra, ile miałeś zastrzyków?
No jednego.
Czy miałeś to elektryczne? A, to fajnie. To powiedz, ile, jak długo cię trzymało? Zobaczymy, czy ten teoria Ramba się sprawdzi, że po jednym zastrzyku potem cały dzień cię trzyma.
<laughs>
On ma chyba jakiś specjalny, nie wiem, ile. Że jeden zastrzyk to razy 5.
Teraz ja mogę spałam i się napierdalać.
Ale takie znieczulenie miejscowe w ogóle nic nie daje, gościu. Nie daje żadnego efektu.
Zamknij ryja, chodź się napierdalać, nic nie
Zostaw go, zostaw.
Miałem to wczoraj.
czuję.
To jest efekt
No do dupy jest
Jestem
placebo.
takie jeść.
Uspokój się.
niezniszczalny!
Mi raz 3 dali, to dopiero przestało.
To tylko trzy osoby od nas grają na Craftcore. Rajman, skończyłeś edycję?
Gildia wam zdechła.
No.
Dlaczego?
Mi się nie chce już grać.
Jesteś głupi jak chuj.
No nudny ten serwer.
Myślę, że jak wrócą sety 4-3, to będzie super. A, dalej są przecież.
Nie wiem, po co, jakby tak nie utrudnili może zdobywania knoka, może byłoby więcej osób. Za godziny powinien być tak jak kiedyś.
Albo na przykład jedne sety, gdzie w sumie mogą włączyć God Moda wszystkim, bo i tak to jest bez różnicy.
Kurwa, nie chcę się.
Nie chce ci się. No. Że dlatego dzisiaj nas słucham.
Nie.
Tak wszyscy mówią na pierwszej godzinie w szkole. Potem na drugiej i na trzeciej.
No.
Codziennie tak jest.
Rajman, ty taką pizdą jesteś pierdoloną. Bym cię kurwa złapał we dwóch, bym cię kurwa wciągnął do krzaka.
Sadzony ten typ, naprawdę.
No w środę 3 sety mają być podobno. Ma być zmiana. Na 3-3.
Też tak słyszałem.
Środę dopiero.
No.
A Kigiel kupił nowego kompa.
Wiem, wiem.
Nie ty.
Zamknij ryj.
Do Vera mówię. Nie ty.
Tak.
Cieszył się jak dziecko. Twierdził, że 144 Hz sprawia, że ta gra w ogóle inaczej wygląda.
A wiesz, jaki komputer kupił Ver? Komputronika i 5 8400 i 1060.
Za ile kupił?
On sam dokładnie nie wie, co ma.
Ale ja widziałem, bo on włączył F3 na kompie.
Ale za ile on? Za ile
Fajne,
Za 3
dał?
fajne.
coś. 600. Oskamowali go.
No, to wiadomo.
No to jest giga skala, nie jest.
Przecież to zawsze na gotowcu muszą przecież.
Zamiast mnie naprawdę powiedzieć jakiegoś gdzieś informatyka, chce, żebym mu złożył, to jakiego jestem kobieta.
No ale tak nie umiem. No ale przecież co mu składa? On <laughs> jest na informatyku. Techniku przecież.
No nie znałem, przecież ja się go spytałem, co ma w tym komputerze, on, że nie wie, ale fajnie chodzi.
Ale przecież on ma <laughs> jest w technikum informatycznym. Nie ma sensu. Ty mówisz, żeby poszedł do informatyki, on sobie sam, przecież oni się uczą tego na pierwszym albo na drugim roku na pewno.
No najwyraźniej on nie.
Albo nie jest w technikum, to nie mówię, że jest technikum informatycznym.
Jak mu złożyłem, to mu się nie podobał i powiedział, że jedzie. O, znalazłem jego komputer.
No bo to debil.
3900 kosztuje. 8.
Ile?
8 RAMu, 240 SSD, 1000 HDD, Windows 10 Home, 1060 i 5 8500.
No. A to nie jest jego, czy co, bo on przecież ma 16,
Gość co sobie kupi.
To jest jego, przecież, ale on pokazał na live specyfikację.
mówiłeś. A.
Ale to fajnego, fajne 8 ramu.
To co, on ma 8 ramów? Mówisz 16.
W 2020 sobie kupił 8 ramu.
Tak podejrzewałem.
No to fajnie, niezły.
Miał. Ja mu złożyłem komputer deta, nie on powiedział, że chuj, jadę do
Do czego mu niby potrzebne więcej RAMu?
No bo <laughs> 8 to już jest malutko.
No ale na co, w co on gra takiego, że mu jest potrzebne więcej?
No ale jakby chciał, jak będzie chciał grać w inne gry,
Przeglądarek
On ma w planach GTA, ma w planach 40 przeglądarek.
to będzie musiał dokupić. Jak będziesz chciał grać w GTA i mieć 8 RAMu, to ci się przeglądarka.
On się tak dzisiaj chwalił, że będzie mógł grać w GTA i mieć odpalonego live'a.
Właśnie nie odpali, bo RAM mu zeżre cały.
I będzie miał jeszcze przeglądary 40 odpalonych.
8 to jest za mało.
To znaczy, jak na 8 ramach będzie miał GTA, live'a i jeszcze przeglądarkę.
User joined your channel.
Z jego informowania
User joined your channel.
Halo.
Halo.
Nie wiem, 8 RAMu to dobre było w 2014.
Co?
Idziesz na tego splifa?
Nie, nie chcę mi się.
8 RAMu w 2020.
Wychodzę zaraz z domu.
To się pałuj, ty kurwa.
Nie no, ale GTA odpalił przynajmniej.
Przynajmniej.
No. Gra z 2015 muszę odpalić.
Kupujesz nowy komputer, a chociaż żeby GTA odpaliło.
Sukces. No nie, to dobre, to już nawet nie znaczy to w ogóle porównuję do GTA, to wyszło w 2015 na PC. Za taką cenę to jest strasznie przepłacone.
Tylko morda mi się przekrzywia, jak mam znieczulenie, to tak kurwa, nie mogę utrzymać szczęki.
Byłaś w ogóle ten komputer tutaj? Daj do niego linka.
No nie.
Daj linka. No sam znajdę. Komputronik, komputer 3900.
Drzesz się jak rozmawiam.
Ostro. Króciutko tam i trzymaj. Może go.
Mówił tak, ale szybko
Wyjeb. Ja brat palata.
A nie znajdę tego komputera.
Masz.
Wow. Wow, ale super. Przynajmniej wiatraki będą normalnie chodzić.
O, tam w sesji karta graficzna GeForce GTX 1060 jest naszpikowana nowymi innowacyjnymi technologiami.
A przecież wysłałeś mi z kartą graficzną 1050.
1060. Głupi, nie wysłałem. 1060 ci wysłałem.
Serio? To co ja zrobiłem? Nie wiem, no faktycznie. Nie, to nie, jak, nie, co? Gość ma 3 giga na karcie.
Naszpikowane nowymi.
Ja pierdzielę. 3 giga.
<laughs>
Co gościu kupił? Ale się załatwił.
Że nie złożyli kompa za 2000 i resztę ze schowali do kieszeni się cieszę.
To jest 1060 z 3 giga. Jo, o, no tak.
Jezus, pan. Teraz mu powiedz, że ten został skamowany na 2000, to jeszcze ci powie, że jesteś zazdrosny.
Dobrze. Nieźle go skąd. Kurde, kartę 3 giga, 8 giga RAMu w 2020. Opłacalny deal.
Wchodzę jego na live'a, on ma tam 500 FPS-ów.
To ma 8400, ten komputer jest tak przepłacony.
Przecież to takie dwa by się kupiło za tą cenę.
Co to miałby dwa razy lepszy komputer.
Jeszcze najtańsza możliwa wersja 1060 tu jest wsadzona. No. To ona nie będzie mógł odpalić GTA na najwyższych i streamować jednocześnie na tym procku. Niemożliwe, ten procesor będzie się krztusił. A RAM się będzie krztusił. To jest 8 giga tylko.
To jest odpali
Mi się wydaje, że procesor.
No nie, nie odpali na najwyższych, bo GTA potrzebuje tam chyba 4 albo 5 giga pamięci na karcie graficznej, żeby się odpalić na najwyższych.
live'a na karcie graficznej.
On ma 3.
No tak.
Te 3 to ja miałem na mojej 680 w 2015. Już wtedy się krztusiła w połowie gier. Ale spoko, spoko sobie kupił. Ale nie obrażaj mu, jak obrazisz pewnie mu komputer, to wyleczysz z banem.
Ja mi się wydaje, że jak oni to składali, to się śmiali, ciekawe co to za debil kupił.
<laughs>
No i widzisz, Wusek, nawet nie odwiodłeś kolegi od tego tragicznego pomysłu.
Odwiodłem, ale on się nie
No właśnie widzę.
Chciał, znaczy
posłuchał.
I teraz na nim siedzi.
no właśnie nie odwiodłeś, no. Gdybyś odwiódł, to by tego komputera w tym momencie nie miał. No to jest giga, no jest idiota, no bo sobie złoży kompa, a on sobie wziął jakiś.
Obudowa.
Ber też chciał kiedyś kupić, tego odciągnąłem i Ber się posłuchał.
To chciałem kupić. Ty mi tylko dać tańszy procesor.
No tak, i płytę główną, wszystko nowe miałeś. Lepsze.
Nie, tylko kartę miałem używaną. Akurat na to nie było mnie stać. Nie miałem hajsu, żeby kupować 1076 giga z pełnej ceny. Wiesz, to kosztowało 2K, to tyle ile te wszystkie części. Wykupowałem. Kupiłem se z kopania.
A dzisiaj dzwoni i mówi, taki komputer, żebyś mi loda zrobił.
No, nie byłoby opłacalne, nie?
Piątkę mógłbyś mieć.
Nie.
Do Minecrafta, ale teraz.
Za 2 lata ten komputer to będzie złom.
Za rok to już, przecież to już jest złom.
To on pobierze 3 gry i to już będzie i tyle będzie miał.
Przecież w tym momencie to już to jest złom. Ja na przegrę już na tym nie pójdą. Przecież na najniższych będzie się odpalać, po co najwyżej. Może tam jest 8 giga RAM.
User joined your channel.
Jak pobierze jakiegoś Wiedźmina, jakiegoś kraka i sprawdzi na średnich jak on wyjdzie, to ciekawe.
To Wiedźmin akurat nie, ale jakakolwiek gra na to to nie ma 7.
Na najwyższych raczej nie, ale na średnich.
Tak. I to jest 3 gigówka, to przecież to... <laughs> To nie ma szans, przecież na 3 gigówce się... To na średniej się to za nagranie odpali.
Halo, Afer?
Ale zaraz. Nie, ja muszę pewnie myli wydajność komputera z hercami w monitorze.
A monitor kupił za 144 Hz za 1500 zakrzywiony.
Tak, to już odpali, ale ja muszę się przyzwyczaić do tego Steama.
On ma jeszcze zakrzywiony ten monitor.
Tak.
On podchodzi tak do kasy, a jak tamty nie mogą ze śmiechu. <laughs> I zostaje sprzedawali. <laughs> Takie zapowiedzi. Ale to kurwa załatwione.
900 900 takiego szmelca.
Że za tą cenę to lepszy komputer ci się złoży.
2000 do kasy, a potem dwa tysiaki się dzielą między sobą.
No, z używanych do takiej części to bym złożył 1080. I siódemką.
No on mówił, że to no, że ma i piątkę, 1080, pytanie, bo nie wiedział po karcie.
1060, 3
A on pewnie nie wiedział. Nie chciał po prostu powiedzieć.
Był w trakcie przechwalania się jakoś.
Nie chciał powiedzieć.
No co,
No przecież on nie wiedział, jaki ma procesor i powiedział najpierw 9400, a potem powiedział 8400 i piątkę, a potem powiedział, że 1080, ja się pytałem, skąd ma 1080, czy kupował z używanych, to powiedział, a nie wiem, no i tak wziąłem. Wchodzę na live'a, klikałem 3 lata.
A tak nadal to jest Tajwanu.
Niezły Tajwan. To by dostawa kosztowała prawie tyle, ile Tajwan.
Chyba żeby płynęło 2 miesiące. Jeszcze z koronawirusem by się płynęło. No ale spoko, spoko. To mógł jeszcze się z Morelesem zamówić, ja ci poskładałem tego kompa.
No przecież zrobiłem mu na Morela.
Ale w ogóle po co? Przecież to jest informacja, to nie zawsze nie poskładać.
No bo mi wczoraj jakiś komputer 1200 zł znaczy ten komputer.
Przecież gość chodzi 2 lata do... 2 lata do technikum informatycznego, jak można niby złożyć komputera?
To już z tego co słyszałem, to Kamil, ten Kamil z OC też ma kompa za 3K i ja mu składał, nie? I on na live'ie, no właśnie na komputer miał chyba z 2000 w Minecrafcie.
No ma takiego jak Gigiel.
Nie, Kamil to są lepszy. No i Gigiel też pierdala do specjalnej drogi.